Cześć, nazywam się Gabriel Wilamowski, jestem przewodnikiem po Stanach i zapraszam Was na Embassy Row w Waszyngtonie.
W Waszyngtonie znajdują się ambasady wszystkich państw, z którymi Stany Zjednoczone utrzymują stosunki dyplomatyczne. Wiele z tych ambasad znajduje się przy jednej alei, nazywa się Massachusetts Avenue, ale powszechnie nazywana jest Embassy Row.
W Waszyngtonie znajduje się 175 ambasad z różnych krajów na świecie. Nie wszystkie z nich znajdują się w tym dokładnie miejscu. Część, mniej więcej połowa, rozsiana jest po całym mieście lub w tak zwanych clusters, po kilka w jednej lokalizacji. Embassy Row, czyli inaczej Massachusetts Avenue, to bardzo elegancka część miasta. Swego czasu, na początku XX wieku, nazywano to miejsce Millionaire Row. A dlaczego? O tym wam powiem już za chwilę. Polska ambasada znajduje się w eleganckiej, mieszkalnej dzielnicy miasta nazywanej Columbia Heights. Jest tam sporo fajnych sklepów i restauracji, nie jest to jednak najbardziej reprezentacyjna część miasta.
Większość budynków, w których obecnie mieszczą się ambasady, wcześniej były rezydencjami bardzo zamożnych Amerykanów. To jest taka ciekawostka, że na początku XX wieku, jeżeli dana rodzina była zamożna, to ich status wymagał, żeby mieli swój drugi albo trzeci dom w Waszyngtonie, a ponieważ było się blisko prezydenta, blisko rządu, czyli to oznaczało, że ma się wpływy. Więc <laughs> jeżeli miało się pieniądze, miało się dom w Waszyngtonie.
Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeśli tak, to proszę o subskrypcję oraz uwagi pod spodem. Dzięki wielkie.